Dzień dobry, tak jak obiecałem, zaczynamy serię ze złych świnek. Zostawcie lajka i w komentarzu, i w opisie będziecie mieli całą playlistę, więc jeżeli przegapicie odcinek, to klikajcie sobie w playlistę. No nic, zaczynamy od pierwszego odcinka. Ja już wcześniej Bad Piggies nagrywałem, podobno ma update ta gra i jest nowa waluta. Zaraz sprawdzimy wszystko mniej więcej, jak tutaj będziemy grać. Tu mamy książeczkę, oczywiście jest wszystko wyjaśnione, co powinniśmy robić. Tu mamy, co tutaj, też świnki, jak mają jechać i tak dalej, więc jest naprawdę fajne. Co to są za jakieś prezenty, które mamy tutaj dodać? No dobra, tylko teraz tak, tu mamy klej, możemy kupić sobie za monety. Gra została naprawdę zaktualizowana, zobaczcie sobie. Fajnie, to mi się bardzo podoba. No dobrze, to złóżmy nasz pojazd, moi drodzy. Na pewno on będzie się składał tutaj z kół, bo musimy jakoś dojechać. No i damy świnkę w środku. Zobaczymy, czy nam to pomoże. Zaznaczmy sobie, żeby jechać. No i jedziemy, słuchajcie. Jedziemy, nie śpimy. A i tam się nie udało tego zdobyć, ale za to chyba 3 złote gwiazdki się należą, miejmy nadzieję. Tak, udało się, zobaczcie. Świnka jest zadowolona. Jak obejrzymy reklamę, to możemy dostać plus 50. To co, obejrzymy sobie. Okej, moi drodzy, to zrobiłem sobie boost, że możemy więcej dostawać tych nagród, plus 50 monet teraz. Lecimy dalej, słuchajcie. Zapowiada się naprawdę fajna gierka. Jestem na wersji HD, więc myślę, patrzcie, tu możemy... Ciekawe, ciekawe, słuchajcie, zróbmy coś takiego być może. I damy może z tej strony tego koło i tu świnkę. Zobaczymy, czy to nam jakoś pomoże. Oj, to było niefajne, <laughs> niefajne zagranie. Dostaniemy tylko dwie gwiazdki, więc to raczej nie wyszło nam. Natomiast ja bym chciał jeszcze raz spróbować, bo myślę, że tutaj jakbym podjechał, zobaczcie sobie, to jak zrobić, żeby może, jak zrobić, żeby pojechać do tyłu? Ciekawe. No dobra, spróbujmy w ten sposób, może to nam jakoś da radę. Jedziemy bardzo szybko. Zdobyliśmy mapę, level up, ale tylko 4 sekundy. Słuchajcie, to myślę, aha, bo to jest w sumie doliczone. Okej, rozumiem już mniej więcej zasadę tego działania. Muszę sobie, słuchajcie, to wszystko przypomnieć. No dobrze, tu mamy to, tu mamy taki schemat. Patrzcie, możemy teraz, wydaje mi się, że możemy zrobić dwie strony. To znaczy świnka pojedzie pierwsze w jedną stronę, a potem w drugą. Tak mi się przynajmniej wydaje, więc na razie przejedziemy sobie coś takiego w tę stronę i tutaj się rozwalimy. Czas nam ucieka oczywiście, ale pojedziemy jeszcze w tamtą stronę, tak? W następną. Dobra, teraz musimy oszczędzać ten czas, więc pójdziemy tutaj. Pojedziemy, tak.
Oj, oj, oj. Teraz nam się to złamało. <laughs> Powiem wam szczerze, no, że muszę uważać po prostu. I tu zanim się rozpędzimy, to nam spowolni. No nie, znowu odpadło. No nie wierzę. Ale my tu mamy problemy. No wiem, że tu mamy sterować w ten sposób. Dobra, teraz tak. Dobra, niech jedzie. Tu będziemy zwalniać, oczywiście. Dobrze, i teraz się pchamy do góry. Panie, nas musisz do góry wypchać. Dawaj, dawaj, klikamy. A to teraz już nie podjedziemy. Kurka, no dobra, ale zjedziemy w ten sposób. Będziemy najwyżej robić, słuchajcie, na jakieś dodatkowe zasady. Spróbujemy sobie ten level po prostu zrobić, bo dostaliśmy tylko jedną gwiazdkę. Troszkę słabo moim zdaniem. Możemy to jakoś od nowa spróbować. No i teraz, słuchajcie. Tak, żeby się po prostu nie złamać. No, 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 dawaj świnko. Ajajaj, no nie wyszło, słuchajcie, niestety nie wyszło. No, ale może mi dacie jakieś porady, jak tutaj przejść to na maksymalną ilość, ale poziom przeszliśmy, potem będziemy to najwyżej, słuchajcie, robić na maksa. Ok, co my tu mamy? Dobra, a jakie wózki tutaj są? Play with all your part. Patrzcie, możemy jakieś świnki tutaj dodać. Czekajcie, ta świnka. O, nie dostałem skrzynki. No ale to było spoko, słuchajcie, dostaliśmy od razu. Cyk, cyk. Odblokowaliśmy coś, zobaczcie. Ja mogę to zrobić, o, i teraz musimy chyba tą świnkę tutaj umieścić. Mam nadzieję, że to mi pomoże. Dobrze, patrzcie, cyk. I chyba uda się to zrobić? Zobaczymy. Mam nadzieję, że tak. O, proszę bardzo, 3 złote gwiazdki. Nie było tak źle. No dobra, przejdźmy do następnego poziomu. Zobaczmy, co tutaj nas czeka. Okej. Czyli pierwsze, myślę, że mamy wiatrak, więc możemy zrobić coś takiego. Myślę, że ta technika nam tutaj pomoże. Zobaczmy, słuchajcie. Lecimy, od razu włączamy to i zobaczymy. Mam nadzieję, że uda nam się dzięki temu. Okej. Wow, <laughs> ale świnka tutaj została wysadzona. Ale mamy dwie skrzynki i teraz mogę od razu tutaj zrobić reset i zrobimy sobie coś takiego, żeby w tamtą stronę podjechać. Być może się uda nam zrobić 3 gwiazdki. Dawaj, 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 panie. Dawaj, jest szansa, że się uda. No musimy trochę poczekać, no bo niestety jednak to trochę pojedzie, tak? Dawaj, dawaj, jesteśmy, mamy, musimy podmuchać tam. Fuh, to szybciej pojedzie ta świnka. Dobra, no dawaj, mogłem chyba zrobić to z dwóch i też by było. No ale uda nam się, patrzcie, cyk. I teraz możemy to wyłączyć. I teraz to samo zjedzie nam, myślę, z góry. Okej, rozpędza się, rozpędza się, rozpędza się, żeby tylko zjechał tam. Uwaga, uwaga, jest, jedzie. Dobra, jedziemy. Proszę bardzo, cyk.
I cyk. I chyba się udało, miejmy nadzieję. Tak jest, proszę bardzo, słuchajcie, mega. To teraz, słuchajcie, lecimy 1.6. Mam nadzieję, że uda nam się... Dobra, zbudujmy coś takiego. Bo teraz mamy challenge chyba... Czekajcie, świnka w tu, czy jakby... No dobra, w tę stronę. Zobaczymy, słuchajcie. Trzymajcie kciuki, żeby to mi się udało. Żeby wytrzymał ten pojazd nam cały. Uwaga, cyk, cyk, cyk. No, nie udało nam się dojechać niestety, więc to chyba nie o to chodzi. A jakbyśmy świnkę dali z tej strony, wtedy powinien być ciężar tego autka. Powinien sprawić, że my będziemy na... O, to świnka nam wypadnie. Jak to zrobić? Okej, jak widzicie, taki sposób był najlepszy. Zaliczyliśmy ten challenge i teraz musimy jeszcze zrobić, żeby zdobyć tutaj. Ciekawe, jak to ogarnąć, jak myślicie? No dobra, może w ten sposób i to nam jakoś pomoże. Jestem ciekaw, czy... No dobra, zobaczmy, czy uda nam się zdobyć to, co chcemy. Oj, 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 oj. Dobra, jest, proszę bardzo, jest, udało się. I patrzcie, mamy 3 gwiazdki. Bardzo ładnie, elegancko, moi drodzy. Dajcie znać, o, plus jedno ten dostaliśmy. Okej, co tu jest w ogóle? Dajcie znać, co myślicie o tej serii, czy chcecie... No, myślę, że zrobimy całą serię z tej gry, bo chyba nikt w Polsce nie przeszedł na całej. Także do zobaczenia i trzymajcie się, cześć!